To nie jest faktycznie Afryka, która nam się kojarzy z białym piaskiem, palmą i słońcem, tylko no, to była Afryka zimą, gdzie bywało dosyć zimno, chłodno, Afryka biedna, skromna bardzo, ale z masą szczęśliwych ludzi.
Chłodno, skromna bardzo.
I to jest niesamowite, że ci ludzie mają no, dużo mniej niż my, zdecydowanie mniej, ale mają więcej uśmiechu.
Tak, są pozytywni, oni są otwarci, bo nie było to łatwe znalezienie stopu czy noclegu, ale ci ludzie byli, mówię, otwarci, chętnie się dzielili, tak naprawdę mając bardzo niewiele, takim naprawdę niewiele potrzeba do życia.
Mhm. Mhm.
Wiara ich trzyma, prawda, przy tym, że oni wierzą bardzo mocno w Boga, wszystko jak gdyby jest dla nich darem.
No nie tylko w Boga, tak.
Tak, bo tam było multikulturowość, multiwyznaniowość i oni wierzą, prawda, w swoich po prostu bogów i tak naprawdę to im też daje bardzo duży napęd i wszystko jest tak naprawdę sygnałem od Boga, to, że my jesteśmy, to jest pozytywny znak i to ciepło, i ta radość, i to po prostu otwartość.
Mhm. Mhm.
Z trzema osobami mamy kontakt, mamy z panią, która tam akurat nam pomogła przy noclegu, mamy też z taką panią nauczycielką i mamy jeszcze z jednym panem, który się okazał kierowcą naszym, tam on był też fanem programu, bo widział amerykański format.
Mhm.
I jak to jest? Wy dzwonicie do nich, też próbujecie im na przykład pomóc na miejscu, no bo jednak ta sytuacja jest tam cięższa.
Znaczy nie zgłaszają się z nami, do nas a propos, nie wiem, pomocy.
Nie, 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 absolutnie.
Nie.
To wydaje mi się, że oni po prostu trafiliśmy na osoby takie, które są trochę lepiej tam sytuowane, zadowolone i bardziej jest kontakt taki, kiedy jest emisja, na jakiej platformie, bardziej się teraz martwią tak naprawdę, czy na streamingowych platformach właśnie, czy HBO, czy Player, czy po prostu regionalizacja nie spowoduje tego, że oni nie będą mogli obejrzeć i wtedy po prostu ja będę musiał odcinek ściągnąć i wysłać w WeTransferze, tak?
To jest... Mhm. Mhm. Mhm.
To jest tylko tyle. To nie jest tak, że to są osoby, które mają jakieś roszczenia, czy chcą tutaj przyjechać, czy coś.